Zatwierdzenie taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków, ustalenie do nich dopłat czy wyrażenie zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących fundusz sołecki to najważniejsze punkty ostatniego posiedzenia Rady Gminy Morawica. Podczas sesji radni zatwierdzili nowe taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i odprowadzania ścieków. Nowe stawki będą obowiązywały od pierwszego kwietnia dwa tysiące czternastego roku do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące piętnastego roku. Jak podkreślano podczas sesji, po oszacowaniu wszystkich kosztów nie podniesiono cen za wodę w stosunku do roku ubiegłego, natomiast ceny za odprowadzanie ścieków wzrosły minimalnie, czyli o jedenaście groszy. Warto podkreślić, że podobnie jak w roku ubiegłym, gmina Morawica nadal będzie dopłacać mieszkańcom indywidualnym do ustalonych cen. I tak dziewięćdziesiąt groszy gmina dopłaci do jednego metra sześciennego zużytej przez mieszkańców wody, natomiast dopłata do ceny ścieków wyniesie dwa złote i osiemdziesiąt cztery grosze za metr sześcienny. Rocznie gmina wyłoży na dopłaty jeden milion sto tysięcy złotych. Jak będą kształtowały się opłaty za wodę i ścieki w dwa tysiące czternastym roku na terenie gminy Morawica?
Następne opłaty za wodę i ścieki obowiązujące od pierwszego kwietnia będą, można powiedzieć, na tym samym poziomie co dotychczas w dwa tysiące trzynastym roku. Opłaty za wodę nie ulegną w ogóle zmianie, natomiast opłaty za metr sześcienny odebranych ścieków wzrosną brutto o jedenaście groszy.
Wprowadzona została jeszcze jedna możliwość opłaty za ścieki dla przedsiębiorców. Z czym to się wiąże?
To nie jest możliwość opłaty, to jest, można powiedzieć, opłata restrykcyjna. To jest w pewnym sensie kara za nieprzestrzeganie przez przedsiębiorców reżimów podczyszczania ścieków, które zrzucają do gminnej sieci kanalizacyjnej.
Gmina co roku dopłaca do ścieków. Jak wysokie są to dopłaty?
Również na poziomie dopłat w ubiegłym roku jest to dziewięćdziesiąt siedem groszy brutto do metra sześciennego wody dla mieszkańców i dwa dziewięćdziesiąt dwa, to jest prawie trzy złote do metra sześciennego oczyszczonych odebranych ścieków.
W skali rocznej jakie są to dopłaty?
No to jest rząd około milion sto tysięcy złotych rocznie.
Gośćmi ostatniego posiedzenia sesji byli uczniowie gimnazjum z Zespołu Placówek Oświatowych w Morawicy, biorący udział w projekcie pod nazwą Gramy w Radę, Damy Radę. Jest to innowacyjny program edukacji i aktywizacji obywatelskiej młodzieży, którego celem jest powołanie do życia młodzieżowych rad, mających w przyszłości służyć jako organ doradczy dla włodarzy.
W jakim celu przyjechaliście dzisiaj na sesję?
E, Uczestnicz- bierzemy udział w e, ogólnopolskim projekcie Gramy w Radę, Damy Radę. E, Jest to e, projekt polegający na e, stworzeniu młodzieżowych rad gminy i jesteśmy jakby, to jest jakby taki wstęp do e, stworzenia tej rady i przyszliśmy w celu wypełnienia zadania.
A powiedzcie, jak wyobrażaliście sobie sesję? Jak oceniacie to posiedzenie sesji, na którym jesteście? Tak sobie wyobrażaliście to?
No, podobnie. Tak jak właśnie trochę inaczej, ale zbliżę, zbliżone do tego, co jest na sali.
A ty jak oceniasz dzisiejsze posiedzenie?
No myślę, że właśnie tego się spodziewaliśmy, tego oczekiwaliśmy.
Czy Młodzieżowa Rada będzie wsparciem dla Rady Gminy Morawica? Chcecie być takim wsparciem?
Myślę, że po y, zakończeniu projektu y, jest szansa na to, że stworzymy y, własną radę młodzieżową gminy i y, byłaby ona wsparciem dla y, Rady Gminy.
Ostatnim punktem obrad były tradycyjnie już interpelacje, zapytania i wolne wnioski obradujących.